Jakieś 2 tygodnie temu razem z chłopakami mieliśmy zabawną sytuację w klasie. Na lekcji religii robiliśmy to co zawsze, ksiądz się zajmował chlaniem za pieniądze na remont parafii. A my siedzieliśmy z tyłu i grzaliśmy se fajek. Zakol jak to zakol miał ochotę zrobić dymy i odsłonić z niewieści ałom pupkę Borysa Nieznane. Rozgrzał łapska i chycił porty Borysa. Ten nic nie czuł. Jak księdzu weszła dyntka, zaczęliśmy się modlić. Każdy w T-pose i lecimy z koksem. Nagle zakol ujrzał plebański szał, ściągnął batę Borysowi. Ten z gołym pulokiem stał w T-pozie i godą nam przepis na zupkę chińską, jak skapł się, że dupsko ma fajny przewiew. Usiadł, puścił bączka i wydał z siebie okrzyk godowy. Wskoczył z gołą dupą na stół i zesrał się przed zakolem. Jak ksiądz wyczuł zapach kału, postanowił, że zaryzykuje i spróbuje zalać Borysa. Podbiegł do niego, zajebał mu kopa i zaczął pieścić kupsko, po czym zagiął czasoprzestrzeń i ruszył w stronę Borysa. Ja i Szczurek chcieliśmy go zatrzymać, a zakol rył z tej akcji. Szczur chycił go za dika, a ja za szyję, lecz nic to nie dało, skurwysyn miał szyja jak Tyson. Rzucił się na Borysa, który ryczał w kącie, bo go bolał odbyt po strzeleniu brązem. Ksiądz już się szykował. Co tu się właśnie odpierdoliło? To była cyfra, czyli jednak żyje? Porwała podgrzybka i zabiła księżulkę. Mógłbyś już założyć te batki? Cyfra wróciła, schowała podgrzybka do batów i skopała zwłoki księdza. Po was smarkacze jeszcze wrócę. Adamisko z przodu ryknął, żeby wypierdalała z kraju, bo kurwi od niej szambem. Ta w szale ciepła go stołem. Cyfra wyleciała przez okno. Trzeba ją gonić, bo nam pitnie. Powiedział Zakol. Spokojnie, wczoraj zamontowałem podgrzybkowi nadajnik. Przewidziałem, że cyfra wróci i że będzie chciała nas zabić. Dlaczego akurat podgrzybkowi dałeś nadajnik? Z kilku powodów. Po pierwsze, podgrzybek jest najmniejszy i jego łatwo jest porwać, po drugie Borys by go wysrał, Zakol wyszarpał, Kamil spalił, Dzik jest ćpunem, a szczur ma rozstępy na dupie. Adi, jesteś geniuszem, daj mi twojego kutasa proszę, bo już mi odpierdala. Spokojnie Borys, kiedy indziej mi obciągniesz. Teraz musimy odpalić nadajnik i namierzyć cyfrę. Ile to potrwa? Jakieś kilka tygodni. No to musimy poczekać. Tak naprawdę nadajnik odpali się po tym, jak wbijemy pod tym filmem 10 koła lajków. Wtedy wszyscy poznacie datę premiery Zemsty Cyfry.